Więc tak, cześć wszystkim. Z okazji Prima Aprilis mam zamiar sprankować mojego dziadka. I zrobimy tak, że on za jakieś 5 minut będzie w domu. W tym czasie ja wyjdę. I kiedy on już wyjdzie do mieszkania, to będę udawał, że policja chce wejść do jego domu. I jestem ciekaw, <laughs> jaką będzie miał reakcję, czy będzie się kłócił, czy co zrobi. Nie wiem, będę udawał po prostu policjanta, który chce wejść do domu. Ja lecę. Za 5 minut się spotykamy.
Policja, otwiera drzwi! Otwiera drzwi!
A jednak stało się.
Otwiera drzwi!
Dziadek, dziadek, spokojnie, to tylko...
Co jest?